Z Ewangelii według świętego Łukasza. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Są takie słowa, które wzbudzają naprawdę wielki lęk albo wielką wściekłość. Takie słowa klucze, które muszą widocznie tak bardzo palić serce niektórych osób, że wystarczy takiego słowa użyć, żeby osiągnąć efekt, sprowokować do reakcji najbardziej żywych, do, do reakcji czasami bardzo, bardzo agresywnych. I historia zbawienia wyraźnie pokazuje, że słowo Jezus prowokuje ten świat do wściekłości. Rzeczywiście. Bo tego słowa się naprawdę nie da zmanipulować. Pod to słowo nie da się podłożyć nic innego. Widzimy, jak się manipuluje słowem wolność, podmienia się jego znaczenie. Jak się manipuluje i podmienia znaczenie słowa miłość, prawda, życie. To są takie słowa, które wydawałoby się są święte, a jednocześnie znaczenie tych słów zostało podmienione, już nie wiemy, co to tak naprawdę znaczy prawda, życie, wolność, piękno, sprawiedliwość, zbawienie. Nawet słowo Bóg dla różnych ludzi znaczy coś różnego. Słowa Jezus się nie da zmanipulować. Jest tylko Jezus Ewangelii, jeden, jedyny prawdziwy. I Jego słowo spisane na wieki wieków. Amen. I albo wyznaje tego Jezusa prawdziwego, albo w ogóle nie wyznaje Jezusa. Do zobaczenia jutro.